Cześć siemaneczko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Przemysław Kowalczyk. Cześć siemaneczko.
Witam, witam, siema.
Przede wszystkim wiesz co, chciałem zacząć od tej twojej walki na RIZIn. Jak możesz powiedzieć, jak w ogóle doszło tam do zawarcia tego kontraktu na tą jedną walkę i jak ci, jak ci się tam walczyło, jak zostałeś przyjęty przez organizację?
Zaczęło się wszystko od tego, że y, organizacja RIZIn poszukiwała przeciwnika dla Miki Ołedy. No i zrobili research zawodników z K S W. No i niestety nie, K S W nikim nie dysponowało, a z racji tego, że grupa M T współpracuje z K S W, no to podesłali mnie, no i tak to wszystko wyszło, że, że się dogadaliśmy na tą walkę i, i to poszło dalej.
A jak zostałeś właśnie przyjęty przez orga, orga, organizację? Jak ci się tam walczyło?
No powiem Ci, że organizacyjnie no to no, na najwyższym poziomie, no powiem Ci, że no, no jeszcze nie startowałem na takiej wielkiej gali, a tu było po mistrzowsku, wszystko było dopracowane, yy, wszystko było na czas, no naprawdę byłem w szoku, jak to wszystko wygląda. Super.
Wa- walka zdecydowanie ułożyła się po twojej myśli. Pokonałeś rywala w, w świetnym stylu. Powiedz mi, czy przeciwnik czymkolwiek cię zaskoczył, czy taki właśnie mia- mieliście plan na ten pojedynek, żeby go po prostu poddać?
No plan był naprawdę przyszykowany po mistrzowsku, tu zasługa też moich trenerów, yy, Łukasz Siwiec i Rafał Krawczyk. Naprawdę tak go rozkminiliśmy. Plan był od początku narzucić bardzo mocną presję, żeby wyeliminować dystans, który sobie robił kopnięciami. No i właśnie albo trafić go czymś w stójce, albo sprowadzić, jeśli będzie okazja, i ubić z dołu, ewentualnie poddać czymś fajnym, na przykład balaszką. <laughs>
<laughs> I, i, to, I to się udało. Powiedz mi, czy ty się generalnie czujesz takim zawodnikiem już bardzo przekrojowym, no bo wcześniej te pojedynki kończyłeś no, mocno w, mocno w tej jakby płaszczyźnie stójkowej, zwłaszcza pamiętamy tą twoją walkę na K F M M A trzy, trzy i cztery. Ale tutaj właśnie zaskoczyłeś wszystkich, no i też zrobiłeś to rewelacyjne poddanie.
No właśnie, powiem Ci, że ja zawsze byłem przekrojowym zawodnikiem, tylko no te walki tak się układały, że y, nie było okazji pokazać tam parteru czy jakichś tamkolwiek zapasów, więc no chociaż tutaj był ułamek tego, y, co potrafię w parterze, więc no przy następnej walce może też pokażę coś więcej w parterze, zobaczymy. Ale jestem kompletnym zawodnikiem, więc yy, nie obawiam się niczego.
Przemek, to tak naprawdę co dalej? Bo już przed tą walką wielu cię łączyło z organizacją K S W, gdzieś nawet dochodziły głosy, że mimo tego, że ty tego nie ogłaszasz, oni tego nie ogłaszają, że ty już masz kontrakt, ale chyba nie masz. I powiedz, jakie są, są teraz inne, inne opcje oprócz K S W, no i czy jak blisko jest właśnie, właśnie żebyś może właśnie na tym K S W się pojawił?
No powiem tak, na chwilę obecną jestem wolnym zawodnikiem i mój menadżer właśnie działa i wysyła, czeka właśnie na odpowiedź od trzech organizacji. Pierwsza to będzie RIZIn, druga K S W i trzecia będzie Oktagon, więc czekamy na odpowiedź od tych organizacji yy, odnośnie oferty i w ogóle. Zobaczymy, co będziemy mieć na stole i zobaczymy, jakie będą perspektywy związane z tymi ofertami i wtedy będziemy decydować, co wybieramy.
Czyli RIZIn jest tobą też mocno zainteresowany, tak?
Tak, nie ukrywam, że yy, spodobałem się tam w Japonii, yy, bardzo fajnie się przyjąłem. No, mi też ogólnie się bardzo podoba Japonia i całe społeczeństwo japońskie, no i też yy, tak naprawdę potęga, jaką jest RIZIn, no coś pięknego, organizacja top.
A jakbyś ty miał wybierać, to w której organizacji ty byś, ty byś chciał, chciał zawalczyć? Właśnie K S W, Okta, Oktagon czy RIZIn, bo to są mm, bo trzy różne organizacje, wiadomo, najbardziej Oktagon i K S W są gdzieś tam podobne do siebie, gdzieś tam poziom wagi ciężkiej K S W też mocno przez kilka ostatnich miesięcy, lat urósł, ale jakbyś ty miał wybierać, załóżmy, wiesz, że kasa się wszędzie zgadza, nie? To jakbyś, jakby Przemek Kowalczyk miał, miał wybierać, to w którą opcję celuje? Bardziej Europa, czy właśnie to RIZIn?
No właśnie też, no taka ciekawa będzie teraz decyzja, no bo zależy też od perspektywy. W tym, w tym momencie jestem w takim momencie kariery, że tak naprawdę to, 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 to co teraz zrobię, będzie skutkować na kolejne lata. No ogólnie Japonia, ten rynek japoński, no bardzo mi się podoba, nie ukrywam, ale K S W, no kurde, każda organizacja ma plusy, minusy, naprawdę ciężko będzie to wybrać. No nie, nie chcę faworyzować y, żadnych, ale no spodobała mi się y, organizacja RIZIn.
Czy to dla ciebie taka dodatkowa nobilitacja, że mimo tego, że masz tylko cztery walki, yy, tak, tak naprawdę biją się o ciebie no trzy duże organizacje, no bo, bo bez wątpienia K S W jest jedną potęgą Europy, Oktagon też możemy już do tych potęg europejskich zaliczyć, no a RIZIn to jest klasa, klasa światowa sama, sama w sobie.
No nie wyobrażałem sobie tak naprawdę tego wszystkiego. Czwarta walka w Japonii, no jeszcze skończenie w ten sposób, zdominowanie całkowicie Japończyka, no naprawdę coś pięknego na tym etapie kariery. No powiem ci, że no super po prostu, że nie ja muszę gonić, tylko po prostu już organizacje widzą, na co mnie stać i same będą mi tutaj podsyłać oferty, więc czekam, czekam z niecierpliwością. Mam nadzieję, że w tym miesiącu już się czegoś dowiem od tych trzech organizacji, które wymieniłem.
A kiedy chciałbyś wrócić do klatki i czy właśnie mm, to może cię zachęcić, załóżmy, że jakaś organizacja, tych trzech organizacji od razu rzuci jakąś konkretną propozycję twojej kolejnej, twojego kolejnego pojedynku?
No na chwilę obecną, no powiem tak, w tym roku jeszcze bym chciał zrobić jakąś mocną walkę. Tak.
Mocną walkę. A powiedz mi tak, skupiając się teraz tak jakby na rynku europejskim, czy właśnie K S W i Oktagon, czy jest jakiś zawodnik obecnie, z którym ty byś się chciał właśnie sprawdzić? Czy to właśnie bardziej z polskiego podwórka, czy ogólnie tych dwóch organizacji?
Mhm. No zawsze tam powtarzałem, że chciałbym dobrać się do tego De Friesa, ale to wiadomo, to jest jeszcze kilka walk przede mną na pewno, żeby się do niego dostać. No to na chwilę obecną tylko o nim tak w sumie myślałem. No bo widzę, że jest duży problem z tym w, w K S W. No i na pewno jakbym trafił yy, w szeregi K S W, no to byłbym mocno zmotywowany, żeby właśnie iść w stronę yy, właśnie pasa i pokonać w końcu De Friesa, bo ciężko jest na chwilę obecną, żeby go pokonać. Nie ma na niego sposobu, nie ma na niego zawodnika. Więc wygrać z De Friesem w jego takiej szczytowej formie, no to coś pięknego. Czas pokaże.
Ty jesteś również członkiem no, bardzo medialnej, popularnej grupy, choć dosyć młodej grupy menedżerskiej. Czy właśnie uważasz, że jakby, no bo ty tak naprawdę, jak już wspomnieliśmy, jako młody zawodnik stażem, już jesteś dosyć popula- popularnym za, zawodnikiem według mnie. Czy to właśnie uważasz, że obecność właśnie w tej, w tej grupie to ci dała? No i bez wątpliwości wiadomo, popularność Kizo.
Yy, na pewno też, ale chciałbym też yy, dodać, że bardzo mocno pomogła mi w tym moja narzeczona, Olga Grzebielec, która ma bardzo duże konto na TikToku, naprawdę no ponad milion, milion sto tysięcy, milion sto obserwatorów.
Więc no tam robimy też dobry content, no i naprawdę tej publiczności mi trochę przybyło, więc yy, myślę, że to był taki naprawdę konik napędowy tego wszystkiego, a co finalnie było dołączeniem też do grupy M T S, która naprawdę też później to wszystko pchnęła jeszcze zdwo- ze zdwojoną siłą, więc tak to wszystko wygląda.
A czy,
<laughs>
czy ty czujesz właśnie, że to przez to właśnie, jak powiedziałeś, budujesz tą swoją medialność poprzez TikToka i tak dalej, że te oferty z tych organizacji są no przede wszystkim no, mocniejsze finansowo niż do tej pory?
Tak, zgadza się. To jest na pewno duży udział tego. Na pewno też y, firmy, sponsorzy też bardzo doceniają to. No wiadomo, mam większe zasięgi, większa, większe grono może zobaczyć daną reklamę. No na pewno wpływa to na wypłatę, więc y, mimo wszystko takie są teraz też czasy, że trzeba w tym internecie troszeczkę podziałać, żeby, żeby istnieć, tak?
Mhm. Okej, Przemek, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Chciałbym pozdrowić mojego teścia z Włodawy, <laughs> który ogląda moje wszystkie wywiady i walki dzień w dzień. Pozdrawiam, Janusz. <laughs> To wszystko.